Jesteśmy kilka dni później, były małe aktualizacje, które wprowadzały to, że bugów nie ma, że się już teraz nie bugują tak rzeczy, bo były takie bugi na przykład ludzi czy rzeczy. A teraz właściwie tego nie ma. I zaczynam sobie kolejny dzień, kolejne dni. Odcinek będzie oczywiście krótszy, no bo tam były godziny, tutaj będzie półgodzinny, myślę, i będziemy sobie działać. Jak pamiętam, chcę rozszerzyć swoją działalność o rynek. A jeszcze co? No tak. No tak, bo tutaj trzeba, moi drodzy, magazyn, nie magazyn, Jesus Christ. Zamówienie online to też akceptuj, ale ceny zestawów. Dobra, ceny trzeba ustawić. Gogle mamy 59, no to 75 to było i tak git. Następnie mamy tutaj piłkę do nogi. No to tutaj damy 27,70. Następnie mata do ćwiczeń. Mata do ćwiczeń 28, ej, 13. Piłka do kosza 18, no jest git. Dobra, idziemy sobie tutaj, bo widzę, że pani już stoi, ale pani wysoka jest dosyć. 132,83. Następnie mamy tutaj Facia. Facio ma dosyć pokaźne ręce. Nie. Ty też tutaj jesteś. Niebieskie włosy, pozdrawiam, najlepsze, ja też mam. Mam habrowe, można powiedzieć. To jest super sprawa. Witam, zero, nie ma problemu. Tutaj mamy kolejne. Okej, 362,60. Nie widzę żadnego problemu. No i ktoś tam wyszedł. Czysto, czysto, proszę tutaj. Musimy czyścić, bo zaraz klienci będą mówić, nie, to, a tamto i sram to i dupa, dupa, dupa. Tak będą mówić, że brzydko. Moje ulubione słowo na w ogóle wszystkich odcinkach to jest dupa. Nie wiem, czy zauważyliście, nie wiem, skąd mi się to w ogóle wzięło. Nie wiem, nie chcę wiedzieć. Tarcze są za drogie? Dlaczego? A, 24,70 miało być, a nie... Jezu, 24,70. Teraz jest git. Sorry, pomyliło mi się. Dosyć drogo. 154. And my accent, it's good enough and everything. 26.
Pyk. 303. No za niedługo będziemy mogli robić kolejne te ulepszenia, kolejne marki wprowadzać i to by było fajne. Dobra, co oni tam chcieli w tym zamówieniu online? Piłka do kosza niebieska i ta... Niebieskie piłki. 15 na 16, ale nie no, powiedz mi, ile tam było? 15. My sobie zamówimy, wiecie, rynek, tarcze i piłki do kosza. Ja je biorę. New station. I am going and putting to station. Pyk. Mamy zrobiation. I super. I teraz krążymy sobie tu. O, piłka jedna. Ale zawsze to piłka. Zaraz podokładamy wszystkie rzeczy, bo tutaj będzie brakować. Będą mówić, a nie ma tego, tego, tamtego, tutaj nie ma, nie mogę tego kupić, gdzie to znajdę? Gdzie? W Teleexpressie normalnie. 219, 60. Gra jest w ogóle bardzo przyjemna, bardzo szybko się rozwija, bardzo dużo można zrobić. To mnie bardzo cieszy, bo w każdym odcinku coś fajnego można zrobić. Kolejne licencje, kolejne rzeczy. To tutaj. Dobra. Pyk. Mamy fulla. A, to to samo. Niebieskie rękawiczki ma nieuczciwą cenę. Ja i nieuczciwa cena? Jak wszyscy kupują, to dlaczego ty mówisz, że to jest nieuczciwa cena? Ja nie wiem. Zaraz mi koleś tam braknie, a ty mi mówisz tutaj, że jest nieuczciwa cena. Rękawice, w ogóle rękawicy też nie ma. Także wejdźmy sobie do magazynu, bo ja nie wiem, co ja mam, a czego nie mam. Na przykład, o, białka nie mam. Rękawice. Aha, w magazynie białko. Rękawice powinny w magazynie być i to aż 15. Jest! Są! Są. Ale ja nie widzę, bo ja jestem ślepa. Co ty tyle okularów bierzesz, kobieto? To ty będziesz za każdym razem inaczej z inną pływać? Parą okularów? Czy o co tutaj chodzi? Znaczy ja nic nie mówię, no ale kurde. Też, ło, ty też, ty to nabrałeś 3. I jeszcze trzeba ci resztę wydawać. No chłopie, wstydziłbyś się, zostawiłbyś biednej kobiecinie, która chce dobrze dorobić tutaj pieniądze, a ty co? A ty, o, widzisz? Mamy poziom większy, 6 już. Fajnie, nie wyrabiam się z tym, żeby wszystko ogarnąć. 25, 80, 10, elo. Ale piłek. Myślę, że będzie pani grała. Ja tak sądzę.
Dobra, jedziemy rękawice. Rękawice są pełne. Tutaj te też pełne, a my musimy tu posprzątać. Pyk. Nabrudziłaś? Sprzątaj sama. Kurde. Babsko. Dobra. Piłki. Dobra, weźmy wszystko do tych łaputek. O piłki Wilsona. Tutaj, o. Też tu mamy piłki białe. Już Wilsona wyrzucam. Zaraz idę do tego, tutaj muszę położyć, tak? Zaraz zakończę sobie dzień. 104, 30, jasne. W końcu ktoś te rękawice biedne kupił. Dobra. Bo tak, z mopem. Żółte. Dołożyć trzeba. Tutaj rękawice też trzeba dołożyć. Te hantle to ja tutaj zostawię, żeby mi on tam nie ukradł za bardzo. Dobra, jedna. Uuu, ale my mamy pieniędzy. Ja nawet nie sprawdzałam, ile my mamy pieniędzy. Ludziska, to my możemy tyle narobić. Łopanie. Teraz to... A. No. Tak. Robimy enter. Entra. Koszty dostaw plus 1000. Aha, okej. Plus 80 coś tam. No dobra, dobra, dobra. O Jezus. O masakro. Umowę. No ja chcę podpisać umowę z piłką. Piłka, piłka. Piłka, pianka. Farba sprayu. Kiedy tych pracowników mogę mieć? Na poziomie 7. Rynek. Weź to zamów. Następnie tak. Magazyn. Pyk, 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 pyk. Ile to tam wyszło już? 2000, dobra. Może być. I następnie mamy magazyn, nie magazyn. Jesus Christ, ceny zestawu. Tutaj gogle do pływania. O, no to tu damy 60, 10, elo. Następnie mamy tutaj 20, 20, 24. A niech będzie piłka biała. To 23, 20. Jak będą mówić, że za drogo, no to trudno. 13, 70. O, 23. Piłka brązowa 15. Dobra, jest gites, jest git majonez, lecimy dalej. A jeszcze ceny. Piłka do kosza brązowa, piłka zielona tutaj mamy 20, no to 29. Dobra, 29, 00.
9, tutaj 27. I pięknie jest. Teraz tak, piłka, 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 piłka. Zielona piłka, mamy zieloną. Już sobie tutaj wlatuję. Zamówienie online, no zaraz, bo ja tutaj piłkę ogarniam, tak? I to jest chyba też ta piłka nowa. O. Kolorystycznie można by było już ułożyć niebieską do niebieskiej. Ale po co? Wilsona piłka jest pełna. Piłka pełna, pełna, pełna. O. Aż się skończą okulary. O, mówiłam. Ten regał jest pełny. O kurczę, ludzie przychodzą cały czas mnie tu. 97. Złodzieja nie było dawno. Podejrzewam, że to nie dlatego, że go nie było. Tylko że ja jestem ślepa i ja go nie widziałam. Tak też może być, moi drodzy. Mili. Dobra, panie. Ile tu? 300. Ty. Widziałam cię. Widziałam i go olałam. Czajcie bazę. A już jak przy mopie jestem. Już ile? 300, 03, 65. Jasne. A tutaj 12. Na lody pewnie. Zjadłabym loda. Bez podtekstów. Ale dzisiaj gorąco było. 97, 04. Oczywiście tutaj, ulala, tutaj to już w ogóle. 2, 7, 3, 75. Pyk, pyk, pyk. 0. 149, 30. Jasne. Teraz ciekawe, ciekawe. Co to będzie, co to będzie? Ulala, ale pani trochę łysa jest. Znaczy co? Nic nie mówiłam. 0. Niebieskie rękawice za drogie. A, dobra. 59, 70. Ja się nie kapnęłam w ogóle, że tak drogo dałam. Znaczy, teraz się kapnęłam, ale tak to jestem ślepa, więc jak mogłam się kapnąć, skoro jestem ślepa? Dopiero jak się przyjrzę, wiecie, tak zmrużę oczka, to coś tam widzę, ale w przeciwnym razie jest lipa straszna. 29, 95. O. I poszło dalej. Poszło. Wyszło szydło z worka. Pyk.
Ciekawe, co tam w online dzisiaj jest. Pokaż mi online zamówienie. Zamówienie online. Hantel i piłka niebieska. A która piłka? Ta druga piłka. To i hantle. Jakie? Fioletowe. Fioletowe hantle. Ja się zastanawiam, czy one mogą być do zamówienia. Tak też bym zrobiła, żebym zamówiła. A Jesus, nie to, to. Ale czekajcie, bo tu kolejka się robi i zaraz będzie. A kurde, duża kolejka, nie chce mi stać, klient narzeka, bla, bla, bla. A jeszcze tutaj wydawać takie kwoty trzeba. A wiecie, ja jestem powolna, ja prawie nie widzę, bo to już ta starość taka. Klient uważa, że nie jest czysto. No to niech posprząta, bierz miotłę, kto ci broni. Ja chętnie jeszcze ci za to zabulę. Szkoda, że nie da się klientów zatrudniać. Mega szkoda. 75. Dobra, tutaj też dużo, dużo. Nie, proszę, proszę mi nie mów, że to ty jesteś, że ja kazałaś mi posprzątać, to ja sobie idę i zaraz cię ogarnę, tylko tutaj sobie zamówienie zrobię. No bo po co ja mam ciebie obsługiwać, skoro ty narzekasz na mój tutaj sklep i mówisz, że jest brudno. A ja nie lubię, jak mi się ocenia sklep. Ja nie lubię być oceniana. I ciuli, i nic nie zrobisz. Please. 162, 48. Dawaj, 70, 70. O. 3, 80. Dobra, pyk, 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 pyk. Mamy 430. O. Ale 400 to jaki hajs tutaj leci, kochani moi drodzy. 90. O, proszę państwa, co to za pieniądz? Brudno? To skrap, skrap już nie jest brudno. O, pyk. Tutaj staram się jak najszybciej wszystko robić, aby wiecie, nie było. Zaraz te okulary to można wsadzić na 100%. Zielone. To pomyj to tutaj, no, a nie mi tu, że zielone. Że brudno, Boże, jakie zielone. Już mi zielone w głowie. Zielone, zielone. Taka była piosenka dla dzieci. Znaczy w sumie nie wiem, czy dla dzieci.
48. Witam panią i o zdrowie pytam. Mam nadzieję, że wszystko jest zdrowe. Ma pani fajnego irokeza. Jeszcze mamy klienta? A tego klienta to tam nieważne. 3,8 opinia. Nice. Ładnie nam to wszystko rośnie. Minus 400. No ja na koncie mam pieniądze. No mam. Dobra, next. Otwarte. Jakieś tarcze białe, białe ceny zestawów już. Piłka tutaj poszła do góry, to 31, 50. Zamieniamy tarczę ten, to 70. Białko mamy 17. Jest piękna cena? Jest piękna cena. Chcieć coś więcej? Nie. O, pięknie piłki poszły. Teraz czy my mamy matę? Pyk. Niewystarczająco czysty. A że pudełka przeszkadzają? <laughs> No to problem. Już sprzątam. Rękawice. Mam miejsce? Nie mam miejsca. To nie mój problem. Już tutaj pana obsługuję. Pięknie. 74. 20. Ale super. Ale piękne ubranie. 23. 50. Kolejny pan. 30. 80. A 85. Oj, tam 5 centów, kurde. Będę winna grosika, jak to mówię. Mówią panie kasjerki. Pyk, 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 pyk. Z hantlami jest ok, tutaj jest ok. W ogóle te maty jeszcze. Chciałabym sprawdzić na magazynie maty. Dobra, to jest do domówienia. No dobra, to też. Ta mata czerwona jest. A, tu jest. Ale i tak ją domówimy też. Niech już będzie. Klient nie mógł gogli do pływania znaleźć? Przykro. No przykro mi, no co mam powiedzieć? Więcej ci nie powiem, niestety. Przykro mi, że nie mogłeś znaleźć gogli dziś. Dziś, dziś, dziś był ten dzień, gdzie gogle znaleźć nie mogły się. Mamy jedne gogle, a co drugie tam są? <gasps> Faktycznie nie ma gogli.
A bo ich nie dopełniałam. Sorry. Już są. Już możesz sobie dopełniać. 150, 13. Następnie mamy tu 124, 35. S 90, 85. O, 225, ale jak to idzie, jaki to jest w ogóle pieniądz, moi drodzy. Asortyment robi pieniądz. Nie można powiedzieć, że nie, ale im więcej, tym będzie potem gorzej. Ale tego pracownika strasznie już chcę, bo będzie na tej kasie stała, ja będę mogła wszystko dookoła ogarniać. Dobra, rozszerzenia teraz pokażcie mi. Tu. Aha. Wymagany 8. poziom. Fajnie. Piłka biała, piłka biała. Tak można się pozbyć pudełka. Piłka biała i piłka niebieska. Chyba ta. Chyba. Ta? Ta. Piłka biała. Mamy zamówionko, mamy 5000 ponad. No kurde. Klasa sama w sobie, prawda? Już zaraz, zaraz idę. Kurczaczki. Kurde. Ile tych gogli kupujecie? Prawda, jakiś na topie. Po roku by dodali, to kurde. Byście śmigali gdzieś tam. 80 to 20 chciałam oszukać. A, to przykro mi. Nie jest mi przykro. Byłabym na plus. Takie rozdwojenie jaźni, wiecie, ze sobą porozmawiać też można. Jakbyście słyszeli skrzypienie, to nie ja, to mój... O, ja cię widziałam! Nie ma takiej opcji, nie ma takiej... Czemu ty to cały czas kradniesz? Co, to jest najlepsze dla ciebie, czy o co chodzi? W ogóle ten złodziej się już pojawia w takich randomowych godzinach. Wcześniej to jakoś tak się pojawiał, kurde, wiecie, z rana, a ja od razu czyhałam na niego. Chyba że teraz kradnie więcej rzeczy. A raz zobaczymy. 136, 85. Dobra. Idziemy sobie. O, zaraz będą mówić, że brudne, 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 bo żeście, kurde, nanieśli tego błota. Coś się ukradli? Nie wiem. W sumie to nie wiem, czy jest ukradzione. Ale teraz w sumie jak tak pomyślałam, że da się zrobić tak. <gasps> To genialne.
To jest takie... Czemu ja na to wcześniej nie wpadłam? Nie wiem, bo nie jestem geniuszem. Pokaż to, dołożę, dołożę, dobra. Dołożyć ci? Może tobie? Nie wiem, 100, 0, 101, 38. O, pyk, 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 mamy rękawiczki. 319, a 0, dobra. Tyle pieniędzy, ja nie wiem, na co ja to wydam. Wiecie, to jest takie... Teraz mam dużo pieniędzy, nie mam czasu, żeby to ogarnąć. Potrzebuję pracownika, jak będę mieć pracownika, to ogarnę. Jest tam, zaraz się zamyka ten sklep. A to ja chwilę odejdę. Idę pogrzebać. Te umowy zobaczyć. Plecak. Plecak i buty. I teraz tak. Sprzęt. I teraz tak. To były średnia na regał na odzież. I teraz tak. Tu jest regał ścienny. Produkt odzież. Teraz pytanie. Co tu się mieści? Wieszak na ubrania. Nie, tam są też te, a tutaj można położyć buty. A tutaj buty można? Nie wiem, weźmy, kupmy to. A, dzień zakończony. No tak. Bo oczywiście nie mogę kupić, jak jest sklep niezakończony. Jesus Christ. Dobra, nie mogłeś coś tam znaleźć, zaraz to ogarniemy. 433,05, oczywiście. Ja tutaj jestem w ogóle bardzo zachwycona tym wszystkim. Dobra, teraz, moi drodzy, zrobimy tak, że musimy wszystko pouzupełniać. Dobra, tam popodnosili czy coś, to już nieważne. Ja chcę kupić to. Następnie rynek. Produkty. Po dwa razy. Kuźwa, jakie to drogie jest. A, czekajcie. Nope. A tablet mogę już? Nie mogę. <laughs> Za 8 dni. Dobra, nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ceny zestawów. Buty piłkarskie. O kurna, blaszka. To 79, 7, 8, nie, 70, bo to 30 centów. Tutaj 41, 70. Dobra, tu jest piłka siatkowa, wraca, to 27. Tutaj talerze się podnoszą, bo to 12, 20, 26. Tutaj mamy złoto, to 19, 70. Może będzie git. Może będzie git, może nie będzie git. Zaraz, teraz tak. To poproszę to. Teraz nie wiem, postawmy to tu. I czy to będzie tak działać, jak ja myślę? Mam nadzieję.
Będzie działać tak, jak ja myślę. Super. I buty mogą być z tej. Teraz plecaki. A nie, nie będzie działać, bo to na ubrania jest. Ale ja mam jeden ten, więc mogę sobie ustawić to na razie tak. S. S może tak stać. Bo tam będą na przykład buty z drugiej strony, wieszaki. Ubrania jakieś wiszące. Bo to też tak może być. Można, można. Regały na odzież. W ogóle jakie tam są regały? Jaki jest podział regałów? Bo ja zapomniałam. Sprzęt, regały długie na odzież ścienne. A ciekawe, czy to by też zadziałało. Nie, to jest na wiszące na 100%. To by zadziałało. Ten regał ścienny za 600, co jest ten, to by świetnie z tym pasował. To jest marka? Mavidas. Ja pierdolę. Mavidas, Loka. Tararararara. Daj niebieskie rękawice, to ci powiem. Dobra. Zdaj to. Pouzupełniam. Pyk. Aminokwaski daję ci dziś. Doruru 30, to jestem Mija. Aminokwaski, dorururu. Winstone piłki wszystkie kończą się. Ja je wezmę, bo ja je chcę. Ja pierdzielę. Ja jestem debilem. Znaczy co? Co powiedział? Co to powiedział? Nie ma piłek Winstonowych. Na pewno nie ma. Tu są. Zamówiłam. I kto jest mądry? Dobra, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję, że byliście w moim Sportage Gaming Shop.